Sam się zgłosiłem, słuchajcie, nie będę długo mówił, będę mówił 18 minut.
Plus drugie 18 minut.
Nie, chodzi mi generalnie tylko o konkluzję. Bardzo fajnie, że w ogóle się odbyła konferencja i to śmieszne, że w Zamościu tak naprawdę spotkaliśmy się wszyscy z Warszawy. Także to jest ciekawe, no tam oczywiście z południową dzielnicą Warszawy, czyli Sosnowcem też. Jeden problem, który ja na konferencji widzę. Mówimy wszyscy o problemach, które przeżywamy, a nie mówimy o rozwiązaniach. My powinniśmy tylko i wyłącznie mówić na tej konferencji o rozwiązaniach i powinna być dyskusja, czyli taki burza mózgów, co my mamy zrobić. Czyli przykładowo, Michał, kup na przykład Scotta, namaluj na niebiesko DT Patrol i podjeżdżaj pod Sejm. Tak? Na przykład to jest jako pierwsze rozwiązanie. Drugie rozwiązanie, tutaj już przed chwilą Rafał powiedział, jako rozwiązanie w sensie, żeby jakieś duszpasterstwo, po prostu, żeby zaapelować do Kościoła, żeby mówiono o tym głośno, tak? Gdzieś tam w kościele, po prostu z ambony, że nie może tak dalej być, że 4,5 miliona dzieci zostało pozbawione ojca, no bo można powiedzieć, że tak naprawdę połowa społeczeństwa, bo jest 10 milionów gdzieś tam, ja liczę dzieci, że połowa dzieci po prostu została pozbawionych ojca. To się oczywiście roluje, bo te 4,5 miliona dzieci to jest 25 lat, no to wiadomo, że te dzieci już po prostu nie są dziećmi, nie? Bo to jest 25 lat naszej wolności. Jeszcze jeden problem co do słownictwa, które zostało tutaj użyte w czasie konferencji, to jest opieka naprzemienna. Mówimy, ciągle wracamy, nie wiem dlaczego, do opieki równoważnej i do opieki wspólnej. Nie chciałbym, żeby były te słowa używane i użyte w ustawach przyszłych. Irek, i no niestety jak plemniki trochę dobiliście się do tej komórki, że tak powiem, jajowej, gdzieś tam do tego Sejmu, jedyni we dwóch, im się wydaje, że trzeba ostro położyć nacisk na opiekę naprzemienną. Naprzemienną. A zaraz wam powiem, dlaczego naprzemienną. Dlatego, że jeżeli teraz wyjdziemy z tym mikrofonem do pierwszego lepszego człowieka na ulicy i zapytamy, proszę pana, jak pan sobie wyobraża opiekę naprzemienną? Takie hasło. A teraz wyobraźcie sobie, teraz zadajemy mu pytanie, a jak pan sobie wyobraża opiekę równoważną? A jeszcze najlepsze, to jest opiekę wspólną. Jeżeli zapiszemy, że to jest opieka wspólna, to ten człowiek na ulicy nie będzie wiedział w ogóle, co to jest. Bo to jest tak naprawdę opieka naprzemienna, tylko wykonywana wspólnie przez rodziców, w sensie raz na jakiś czas, zamieniając się. W związku z tym my dążymy do opieki naprzemiennej tak naprawdę, bo to jest definicja jakby tego, co się będzie działo po rozstaniu.
Oczywiście teraz znowu dochodzimy do tego, że nie możemy tak zapisać, bo przerazimy tym ustawodawców, bo oni nie chcą tego wprowadzić. W związku z tym znowu wracamy o te trzy poziomy niżej, wprowadzimy jakieś tam słowo delikatne. Tylko pytanie jest, po co wprowadzać w ogóle to słowo delikatne? Może w ogóle się poddajmy, nie wprowadzajmy tego. W związku z tym musimy jakoś zintensyfikować działania. Może w takim gronie, tak jak tutaj, widać, kto został, tak? Że tylko ci ludzie zostali, którzy są zainteresowani tą opieką naprzemienną, czy jakąś tam walką o prawa ojca. Reszta, nie wiem. Być może trzeba się zastanowić na takiej konferencji, w jaki sposób zaangażować dwie najważniejsze osoby, które tutaj na konferencji powinny być jako pierwsze, czyli Rzecznik Praw Dziecka. Bez sensu. W ogóle cały wykład jest tak naprawdę bez sensu. To wszystko fajnie nagrywamy, będzie gdzieś tam w internecie. Obejrzy to znowu 10 osób. Nawet jedna osoba, bo słuchajcie, teraz nadawaliśmy to na żywo, jedna osoba to oglądała. Taką mamy oglądalność naszego problemu, nie? Na 3000 osób na naszym Facebooku jedna osoba oglądała relację na żywo. No nieważne, tam jakość tej transmisji jest niska, może z tego powodu. Gdzieś tam obejrzy to znowu 100 osób. Ten problem dotrze do naszych ojców, do 100 osób. Ta nasza konferencja. W związku z tym trzeba się zastanowić teraz wspólnie, zrobić taką burzę mózgów, odpowiedzieć sobie na pytanie, co my mamy zrobić, żeby to coś się zmieniło. Bo my już te problemy mamy zdefiniowane. Wiemy, gdzie problem leży, wiemy, jak jest olbrzymi, bo dochodziliśmy przez 3 lata tak naprawdę. Irek mnie przekonywał o tym, że Michał, mów 3 miliony. Ja nie mogłem mówić, że 3 miliony ojców zostało pozbawionych dzieci, bo ja nie miałem tych danych, do mnie one nie doszły. Jak gdzieś moja mama wydłubała gdzieś w internecie te 3 miliony, w sensie te 4 miliony 600, znalazła ten plik, ten plik wrócił z powrotem na tą stronę, także on już z powrotem jest, ja tam napisałem, bo go faktycznie nie było. Wrócił, co ciekawe, oszukany, bo w 2014 roku było mówione, że 180 tysięcy. W 2013 roku ograniczono władzę rodzicielską 179 tysiącom dzieci, a do połowy 2014, teraz posłuchajcie, ograniczono władzę rodzicielską 180 tysiącom dzieci. I później pojawił się nowy plik pod koniec 2014 roku, w którym mówi się o tym, że w ciągu roku 2014 ograniczono władzę 182 tysiącom dzieci, czyli do połowy roku ograniczono 180 tysiącom, a przez następne pół roku ograniczono 2 tysiącom. Czyli zupełnie ściema, to co Irek powiedziałeś, że po prostu zupełnie nieprawda po prostu jest na tej stronie, po naszych apelach i po tym, co żeśmy napisali na naszej stronie.
Dlatego dane naukowe, które są publikowane po pewnym czasie, po sprawdzeniu, czy one są prawdziwe, faktyczne i realne. Trzeba trochę odczekać. To były najświeższe dane, a 2007 rok dane z Senatu, z konferencji, więc dlatego zawsze mówiłem o tej cyfrze, która pada z ust przewodniczących Senackiej Komisji Rodziny, A jeżeli mówi przewodniczący, to wie, co mówi. Bo ma dane z rządu, z biur, także opieramy się, mówiąc o liczbach, o statystykach, na tym, co jest sprawdzone. Nie możemy mówić, jak organizacje feministyczne, że co trzecia kobieta, mężatka w Polsce jest zgwałcona i 800 tysięcy kobiet co roku jest ofiarami przemocy. Bo to jest wyssane z palca. Musimy być realni i prawdziwi.
I tak jeszcze, no bo już w sensie już wszystko można powiedzieć powiedziałem, natomiast zobaczcie, tam jest akurat dwóch ojców na końcu, kilka ojców tam jest z naszej organizacji, gdzieś tam się skupiamy wszyscy razem. Dobrze, że przyjechaliście, zobaczcie, mimo że generalnie można powiedzieć, że konferencja jest bez sensu, bo nic to nie zmieni, tak, no bo nie ma tutaj tych, że tak powiem, decydentów, którzy, że tak powiem, bo oni powinni tak naprawdę, to my powinniśmy im zadawać pytania, kiedy oni to zmienią, my powinniśmy im pokazać te wszystkie dane, które były tutaj na tej prelekcji.
Nie zgadzam się. Ogromny sens.
Prawdopodobnie to już tutaj też padło, że powinno być to pewnie 2 dni, żeby to wszystko, że tak powiem, zdążyć pokazać, bo tego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Tych problemów tutaj też właśnie na tej konferencji dowiedziałem się jeszcze o paru problemach, które tam właśnie były na tych zdjęciach. Wiele, wiele, tak wielowątkowe to jeszcze było dużo szersze niż to jest na naszej stronie. Ale mi się wydaje, że przede wszystkim my musimy mówić rozwiązania. Zacząć i musicie też wszyscy myśleć. My jako Polacy przychodzimy i mówimy tylko i wyłącznie nasze problemy.
Tu się chłonie wiedzę, które przerabiamy pod nasze postulaty i wykładamy dysydentom. Dysydenci to są posłowie z Komisji Nadzwyczajnej, gdzie będę z panem Dariuszem chyba za tydzień w poniedziałek, gdzie będzie obok mnie siedział sędzia Żurek z Krajowej Rady Sądowniczej, taka akurat wypada, Krajowa Rada Kuratorów Sądowych, Ministerstwo Sprawiedliwości i Rzecznik Praw Dziecka. Te wszystkie gremia nas popierają i żądają tylko szczegółów. Ja tu również przyjechałem po wiedzę specjalistów, którzy w tym siedzą na co dzień i ich dane są moją bronią i orężem, bo mi wypomną w Rodeku, a pan nie jest psychologiem, tak jak my, a pan nie ma tytułu profesora i tak dalej.
Nie ma psychologów w Polsce.
Nie będę, bo już nie lata ku temu, ale korzystam z wiedzy tych, którzy mają tytuły i są specjalistami na poziomie krajowym. Tak to, Michale, wygląda i mierzymy czas, tak, bo wieczór zapada. A do Warszawy to kawałek.
Już zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Jeszcze jedno zdanie takie na koniec, które już powiedziałem generalnie, żeby wrócić właśnie do tych rozwiązań. To jest jakby końcowe.
Dysydenci mają za niedługo wybory i stają na głowie, żeby zyskać trochę elektoratu naszego, a ja tym razem stawiam warunki. Nie zdążycie, to nie będziecie mieli.
No i brawo, brawo.
Przykro mi. Tak nas załatwili nas kilka lat temu przed ostatnimi wyborami.
Tak, do końca czerwca mają
Rozłożyli ręce, no niestety kadencja się kończy, wszystkie nasze rzeczy przepadają.
Teraz jest ta sama sytuacja i obiecują, że zdążą przed wyborami. Te dwa artykuły będą zlikwidowane. A co jeszcze uda nam się zaproponować? Czy chociaż zabezpieczenie opieki naprzemiennej, równoważnej, wspólnej naprzemiennej na czas trwania procesu, który może trwać nie 7 dni, ale 5 lat.
Ale to powinno być na wniosek jednej ze stron i z automatu.
To ma znaczenie. Nie odrywamy automatycznie dziecka na czas trwania procesu.
No więc mówię, na wniosek jednej ze stron, bo powiedzmy, czy mama, ale może być inaczej, czy mama, czy tata może chcieć pracować w Portugalii albo w Nowej Zelandii.
No to
To wtedy ryzykuje dziecko.
I wtedy jest to nierealne.
rezygnuje, płaci alimenty.
To wtedy ryzykuje mama z dzieckiem, jak chce jak pracować w
Tak.
To jest moja decyzja, bierze za
Nowej Zelandii
No więc
siebie alimenty.
czy w Anglii.
mówię, na wniosek jednej ze stron i wtedy jest opieka naprzemienna, z automatu.
Zapomnę jedną myśl. Chodzi mi o to, że przeraża nas opieka naprzemienna, bo o to przynajmniej ja walczę o tą opiekę naprzemienną. Ja pewnie i tak się już poddam, bo już mój syn jest tak zmanipulowany, nie pamięta od 5 lat w ogóle ojca, także trudno.
Były przypadki, że na nowo wrócili do siebie, ale nie ryzykuj.
Walczymy o następne pokolenie. My musimy się zastanowić nad jedną rzeczą. Słuchajcie, co da opieka naprzemienna? Wszystkich przeraża opieka naprzemienna, że dziecko jest traktowane jak paczka. Tydzień u mamy, tydzień u taty, w związku z tym dziecko jest paczką. Ale wyobraźcie sobie, że w momencie, kiedy ta opieka naprzemienna zostanie wprowadzona, to tak naprawdę tej opieki naprzemiennej nie będzie, bo nie będzie rozwodów. Nie będzie 50% rozwodów, tylko będzie na przykład 10% rozwodów i wtedy tylko te 10% będziemy się znęcali nad 10% dzieci, a nie nad 50% dzieci, tak jak dzisiaj.
I nie będzie alimentów.
Bo dzisiaj mówimy o opiece naprzemiennej, bo to jest jedyne rozwiązanie, które doprowadzi zupełnie do innego toku myślenia kobiet, bo nie będzie im się opłacało po prostu zrobić farsy po prostu z małżeństwa.
I